Czy śnieżyce szaleją, pociąg wciąż jedzie, a kilometry do celu maleją. Z wąwozu światełka się wynurzają, a pasażerowie na stacjach pośrednich czekają. Nastawniczowie drogę przebiegu już poukładali, dyżurni ruchu tę drogę już zablokowali, maszynista trasę dokładnie obserwuje, a w razie wątpliwości zaraz reaguje i hamuje. Dokoła cisza, wszystko śpi i wypoczywa, a maszynista czasami oczy przeciera i ziewa. Czasem papierosa zapali lub gumę żuje, a że jest człowiekiem, to też zmęczenie czuje. Pociąg jadąc w łukach wije się jak świecący wąż, słychać tylko stukot miarowy, szum i piski hamowania wciąż. Jedzie mimo burz, mrozu, mgły, słotu i zmęczenia, stara się dojechać punktualnie do stacji przeznaczenia. Ułożył i napisał Franciszek Jerzy. Boże, dziękuję Ci za przeżyty czas i piękne dni, bo Ty tak chciałeś i tu na ziemię mnie zesłałeś. Tu nam, tu tak mym życiem pokierowałeś i dobrych rodziców mi dałeś. A oni jak mogli, tak zadbali, po chrześcijańsku mnie wychowali. Od młodości pielgrzymem się stałem, setki tysięcy kilometrów już przejechałem. Kilkanaście lat jako maszynista pracowałem, a pracując też kilka wypadków na kolei miałem. Teraz jak tylko mogę, to pielgrzymuję. Panu Bogu i Matuchnie za to dziękuję. Pieszo, pociągiem i rowerem wędruję, za zdrowie łaski, które otrzymuję. Pielgrzymować do Częstochowy jest moim celem. Najlepiej pielgrzymować pieszo albo rowerem. Ponieważ końcówka mojego życia tylko została, modląc się, dziękuję, bo Matuchna nas pokocha. Dzieci jak ptaszki pięknie śpiewają, choć one swych gniazdek niekiedy nie mają. Często wiją swoje gniazdka z trawy, piórek i puchu, ale mało w nich przebywają, bo są w ciągłym ruchu. Ale rankiem, kiedy ukażą się poranne zorze, to każdy z nich śpiewa jak tylko może. Nie narzekają wcale, że wieczorem były głodne, a noce dla nich były mroźne i chłodne. Skulone za gałązkami drzewa, jeszcze skrycie, tak dziękują Stwórcy za swoje istnienie i życie. Na przemian nucą swoje arie, gwizdy i trele, czy w dzień pogodny, powszedni, święto i niedzielę. A przecież nikt ptaszkom nie zrobi śniadania i nie przygotowuje ciepłego łóżeczka do spania. Nie ugotuje też ptaszyna obiadku sobie sama, tak jak to nam w domu robi kochana nasza mama.
Kos chętnie jabłka i wisieńki zajada, wróbelek skacząc blisko kurek ziarenka im podkrada. Kawka szukając pożywienia po ziemi sobie człapie, jaskółeczka zaś w akrobatycznym locie muszki łapie. Bociany z, z żabkami na łące się rozglądają, szpaki też owoce z drzewa spożywają, gołąbki w polu i gołębniku ziarnek szukają, a leśne ptaszki zimą najgorzej się mają. Bociany z jaskółkami gromadnie odlatują do ciepłego kraju, by powrócić do tych samych gniazdek znowu do nas w maju. A ptaszki, które na zimę u nas w kraju pozostają, to chłód, głód, wichury i śnieżyce z nami przeżywają. Pączki w cukierni, yy, świeże pączki pisze, nie?
Mhm. Mhm.
Ale na drzewie też są świeże pączki, nie? A teraz jest, można chodzić.
Dziewczyny, dziewczyny, chodźcie posłuchać bajki, jak pan opowiada. Naprawdę, no chodźcie. Chodźcie na sekundę, nie, nie śmiejcie się.
No. No i przyszły, przyszły do sklepu zajączki, podobno tutaj są pączki.
Wszystko z głowy, jaki rym. Słuchajcie, no.
Chcemy zobaczyć, czy świeże. Proszę, niech zając wybierze. A zając się złapał za głowę. Dlaczego takie brązowe? Pączki są przecież zielone. I wziął brata zajączka na stronę. Zostawmy je w sklepie. Nie, nie warto kupować w sklepie, bo jest wiosna. Sok w pączkach dojrzewa i najświeższe zerwiemy wprost z drzewa. Takie głupoty tylko.
Tak,
Tutaj działa jednak wyobraźnia.
Poszła w świat.
Owoc, a chcesz dać ci owoca, chcesz jednego mam dobrego, a już prawie zjadłem, jeszcze jednego mam.
Godzinę temu koło mojego domu.
Jest namiar? Jest namiar! Komórkę oddawać, mamy namiar.
Do góry,
Rączki tak.
do góry, nie, nie, może lepiej, żeby szła, wiesz?
Do góry. Czekaj, nie, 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 spokojnie. Nie, nie, dobra, dobra, do góry, do góry.
Tak, do góry, do góry, do góry, normalnie na nogach, tak.
Tak.
A później do, do góry, zapraszamy serdecznie.
Do, do, do góry, tak. O teraz się, tak, rączki delikatnie, bo nie ma sprawy.
Tak, pod rączkę, serdecznie.
Tu z nami nie przepuścisz. Mamy.
Chłop żywemu nie przepuścił.
Mu nie przepuści. Jak się żywe napatoczy, to już kryją mamy.
A ty, a ty już mi oddaj, oddaj już mi ten aparat lepiej.
Teraz czterech,
Ale Edziu,
Oddaj aparat lepiej.
ze czterech za nogi już.
Się przygotuj.
Emil, Emil, Emil!
Emil, Emil!
Pomagasz? To będzie do mnie.
Ty za gierkę?
O, tak dobrze jest. Weź, odejdź.
Masaż.
Masz, Krzysiu, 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 pójdź.
Nie była chyba jeszcze.
Ja? Nie, nie.
Ilonka, no wiesz co?
No, no.
Schowałaś się za winklem?
Przecież ci obiecałem!
G P S zadziałał. G P S zadziałał. Jakoś spokojnie, spokojnie.
O, brawo! Ale słuchajcie!
Odejdźcie teraz wszyscy, bo to...
Odejdźcie teraz będzie nur!
Tak, będzie nur.
Teraz będzie klupnięcie.
Tak, malutko.
Czekaj, czekaj, czekaj!
Spokojnie, spokojnie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dwa,
Jeszcze nie.
jeden! Bardzo ładnie. Powoli, spokojnie.
Powolutku, tak, spokojnie. No. Teraz spokojnie.
W ładnych skarpetkach była.
Proszę bardzo.
Do
Do zdjęcia, pozować, do zdjęcia. Oto Jan Chrzciciel.
Emil!
Proszę bardzo. Powód!
To nie... Wody szybko schować! Bo skarpetki mogą być! Mogą! Dawaj do wody! Jordan!
Żaden chłop się nie rzuci!
Żaden nie rzuci! Każdy chodzi!
Dobrze położę. Chodzimy! Chodzimy! Powoli, powoli! Powoli! Wiem, wiem, wiem! Trzy, cztery! Urodziła! Urodziła!
Czuj się, jakbyś była w Jerozolinie.
Jest dwadzieścia. Mamy dwadzieścia dwa? dwadzieścia dwa usłyszałem. dwadzieścia pięć, Krzysiu. Zobaczcie, dzieci się licytują.
Tata by płacił.
Czy ktoś da trzydzieści? Chyba, Krzysiu, będzie to twój śpiewnik.
trzydzieści. Czy ktoś da więcej? trzydzieści pięć? trzydzieści jeden. Krzysiu cię przebił. czterdzieści. Czy ktoś da więcej? czterdzieści po raz drugi. I czterdzieści po raz trzeci. Sprzedane!